Jechał facet samochodem i zachciało mu się do W C. Dojechał do stacji benzynowej i udał się do kibla. Kiedy już siedział i skoncentrował się, usłyszał, jak ktoś wchodzi do kabiny obok. Po chwili z tejże kabiny dobiegło pytanie. Cześć, co tam u ciebie słychać? Facet głupio się poczuł, na ogół nie rozmawiał z obcymi i to jeszcze takim miejscu, ale niepewnie odpowiedział. Nic, wszystko w porządku. Słuchaj, a powiedz mi, co zamierzasz tutaj zrobić? No, nie wiem. Facet coraz bardziej czuł się skrępowany tą wymianą zdań. A gdzie jedziesz? Jadę do Gdańska, a potem wracam do Katowic. Wiesz co, zadzwonię do ciebie później. Jakiś debil w kiblu obok odpowiada na wszystkie moje pytania.